Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spore. Pierwszy odcinek, ostatni, ostatni odcinek to był po prostu taki troszeczkę... A lubimy łazić, tak? No, tutaj mamy kości, tak? Kości? Nie, tu mamy wybitą... A, bo tutaj łazi ten, jak on ma? Mm, samotnik, trzeba by go zjeść. Dużo punktów za niego jest. To jest alfa, tak? Nie chcę alfy brać. Bo z alfą będzie za łatwo. Dobra, chodź, idziemy, ubijemy alfę. To jest alfa? Raczej nie alfa, tylko wow. Aż dziewiętnaście ma. Bijemy go. Damy radę, wierzę w nas. Zagryźć. Zagryźć, zjeść. Nie wiem, cokolwiek mu zrobić. Będzie sto punktów D N A dodatkowego. Mówiłem, że uda nam się. Bo my to jesteśmy my. Samotnik pokonany. Jestem z siebie dumny. Wiecie co? Przydałoby mu się te ręce wydłużyć. Bo biega jakby zaraz miał się rozpaść. Mm, dobra, przydałaby mi się jeszcze jedna osoba. O, ciebie zabiorę ze sobą. Gdzie ty uciekasz? Ej! Ej! Aha, ktoś mi robi ocieplenie planety. Nie lubię tego. Terramorfuje mi ktoś planetę. Hmm. A nie mogę sprawdzić poziom technologiczny mojej planety. Jaki technologiczny? Poziom terraformacji, o. Ewolucja to podstawa. Chodź tu. Dobra, chodź ze mną.
Dobra, nie mają zbytnio wyboru i tak zginą. Dobra, trzeba uciekać. To nas zje. Przeżyj! Bo nas dużo w gnieździe nie jest, tak naprawdę. Chodź tu. <laughs> Jak to fajnie wyglądało. <laughs> Lol. Tak jakby łapał za siebie. Dobra, przydałoby ewoluować. Ewolucja pełna parą. Chodź tu. Dobra, nie będziemy oglądać tych filmików. I kolejny odcinek spędzę w tym... W jak to się nazywa? W... No w tym. No to tak fajnie się nazywa, kto mi pomoże. O, zrobimy mu jako uszy to. Czekajcie, jak, jak, jakie to ma formy? Takie bardziej kolczaste albo takie bardziej chude. A to mu albo je wywije, albo... O, ale ja mam pomysł. O. <laughs> Ale fajnie to wygląda. Albo nie, to zrobię jednak w formie uszu, będzie ładniej to wyglądać. Mm, tylko tak trochę to zmniejszę. Jak bardziej koło oczu. Mniej więcej gdzieś tu. O, i bardzo fajnie to wygląda, naprawdę fajnie. Dobra, mamy cios poziomu czwartego, szarżę poziomu trzeciego i ugryzienie poziomu piątego. Jeszcze splunięcie by się przydało. Przepraszam, musiałem to <laughs> zrobić. Dobra, jednak ten, jednak tym razem dłu-, długo nie spędziliśmy w, w, w tym w fabryce stworów. Dobra, nie chcę się uczyć. Nie chcę się uczyć, mówię. Zapiszę, bo może mi znowu skraszować, a tego już mam dosyć. Naprawdę już mam tego dosyć. Nie wiem czemu, ale mi ostatnimi czasy tak często kraszuje tego spore.
Czekajcie, tam było to gniazdo. Alfa jest, jest. Uciekać. Silne są te stwory. Mózg mi rośnie. Mój stwór jest mądrzejszy, urósł mu znowu mózg. Jesteśmy mądrzejsi, tak, jesteś mądrzejszy. Też się z ciebie cieszę. Też się z tego cieszę, mój drogi. Że znowu zabiliśmy kolejną... To jest dziecko? Nie. A, bo on ze mną jest, dobra. Gdzieś też umiemy śpiewać i to bardzo ładnie. Dobra, przydałoby się wyruszyć... Dobra, jednak wolę fruwać, bo to jednak jest szybciej. Się poruszamy w ten sposób. Albo mi się wydaje, albo jest noc tutaj w tej... Patrzcie, to ta rasa, której szukałem. Idziemy, szarża! Mam nadzieję, że atakuje alfę, tak?
O, zginąłem. Na chwilę przerwę nagrywanie. Dobra, już jestem z powrotem. Tylko trochę lipa, że padłem tam. Idzie ze mną. I co, i tylko ciebie mogę wziąć? No dobra, niech ci będzie. Później tu jeszcze wrócimy, chodź. Czas, czas nas nagli. Musimy zniszczyć dwa gniazda, które nas pobiły. Jeżeli w dobrą stronę idę, tak? No tutaj było? Chyba tak. No tu widzę jakieś gniazdo odkryte, tak. To jest jeden... To jest jedna z tych frag. To jest jedno z tych gniazd, które powinniśmy zjeść. Kurczę, na, za chwilę wracam. Dobra, jestem z powrotem. Migracja. Ale zanim wyemigruję, to ja chcę zjeść tamte dwa... No, te. Chodź, idziemy upolować let's play. Jeszcze dwa, dwa, dwóch z tego przedstawiciela. A raczej dwóch tych przedstawicieli z tego gatunku. O, może tak. Dużo ich tu jest. No oni się rzucają pełną kupą na mnie, widzicie? No jak się na mnie rzucają taką kupką, to ja co ja mogę co najwyżej? Popatrzeć, jak ginę. Jak mnie zjadają. Zaraz ja bym się z chęcią uleczył, no właśnie.
Dobra. Jeszcze to gniazdo mnie tak bardzo irytuje. Trzeba ich jak najszybciej wymordować. Nie, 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 wskakuj! Aaaa. Dobra, ja za chwilę wracam. Dobra, jestem już z powrotem. Ała, to mnie boli, oni mnie tak krzywdzą. No dobra, ja ich też krzywdzę. Ale jestem mięsożercą, to ja ich powinienem zjeść. Chodź. Musimy ich dokończyć, bo tam jedna osoba tylko z tego gniazda została. Muszę sobie zafundować lepsze te kapcie. Znaczy skrzydła. Najlepiej, najlepszy cios już. Muszę mieć też splujkę, bo to nie ma sensu. Tak się... O, pada deszcz. Dobra, to jest to gniazdo i tu gniazdo obok jest. Dobra. Szukajmy alfy. Jest i pani alfa. Atak na alfę. No. Alfa pokonany. Trochę kości tu jest koło ciebie. Koło was. Dobra, to jeszcze tych zabijemy, bo tu widzę, że koło nich też jest trochę kości. Zjemy sobie coś. I zaatakujemy na nowo. Tu trochę dużo tych kości jest. To jest alfa. Atak na alfę.
Przeżyłeś! Cieszę się z tego powodu. Tutaj dużo kości widziałem, naprawdę dużo. Tylko gdzie one są? Albo ja ślepy jestem teraz. Jej, i w końcu udało mi się coś, wow! Tak, tak, tak się zagrałem, że nawet nie zauważyłem, że powoli kość czas nam się kończy, więc do zobaczenia w następnym odcinku. Zagrajmy w Spore.